Cześć kochani! Witam Was dzisiaj w takim filmie, co do którego nie spodziewałabym się, że jeszcze się pojawi na moim kanale. Kiedyś lubiłam nagrywać Wam filmy ze sprzątaniem szafy, bo to była motywacja, żeby przejrzeć te ciuchy, pozbyć się niepotrzebnych, oddać potrzebującym i tak dalej, sprzedać. No ale od tamtego czasu trochę się zmieniło. Ja jakoś nabrałam takiego nawyku, żeby na bieżąco się pozbywać ubrań. Jak widzę, że coś już wyjęłam z prania, już takie zmechacone, nie do ubrania, to już na bieżąco wyrzucałam, na bieżąco pozbywałam się ubrań, które mi się nawinęły pod rękę i stwierdzałam, że a dawno tego nie miałam na sobie, mam komu to dać, więc oddaję i tak dalej. I nie spodziewajcie się, że w tym filmie pozbędę się jakiejś dzikiej ilości ubrań, tak jak nieraz dziewczyny nagrywają filmy typu wyrzucam połowę swojej szafy, bo ja naprawdę na bieżąco pozbywam się stąd ubrań, wymieniam się z mamą, na przykład dzisiaj mam bluzkę, którą dostałam, słuchajcie, od mojej mamy podczas kiedy sprzątałyśmy u niej, to ona powiedziała, że wyrzuca, bo jest za ciasna, a ja mówiłam, kurczę, ładna, zobaczcie, tutaj jest koronka, tutaj siateczka, więc sobie <laughs> tą bluzkę przygarnęłam, my tak robimy. Uważam, że to jest bardzo fajna wymiana, jak macie jakąś siostrę, nie wiem, ja z mamą i z ciocią tak robię, mamy podobne rozmiary, więc to jest super sprawa, jak coś Wam się znudzi, a jest w dobrym stanie, a macie dziewczynę, z którą macie podobny gust, podobny rozmiar i tak dalej. Także nie spodziewajcie się, że <laughs> będę tutaj wyrzucać dzikie ilości ubrań, ale chciałabym sobie uporządkować szafę. No i pomyślałam, że może Was ten film zainteresować, może coś wyrzucę, nie wiem, zobaczymy za chwilę. Ja już sobie szafę otworzyłam, jak widzicie jest tam totalny miszmasz. Jeszcze mam tą szafę obok, ale raczej tego dzisiaj nie zrobimy, więc zajmiemy się tą szafą, dzielę ją z Adamem, tam u góry są jego rzeczy, są jakieś rzeczy na siłownię, więc nie ma co patrzeć tam do góry, tam nic nie ma ciekawego, natomiast tutaj większość jest moja. Zaraz chyba wyjmę te w ogóle rzeczy Adama, to będzie nam trochę łatwiej to porządkować. No i zobaczymy, co tam jest, bo po prostu przestało mi być wygodnie w tej szafie, przestałam znajdować rzeczy, <laughs> więc stwierdziłam, że to jest najlepszy moment na to, żeby jednak te wiosenne porządki zrobić, jednak ten film, żeby się pojawił. No i dzisiaj się za to zabieramy, słuchaj. Dobra, wyjęłam wszystkie rzeczy Adama, słuchajcie, zostały same moje, także nie ma tego, znaczy, no nie ma tego dużo, no jest tego trochę, ale damy radę, są tutaj sukienki, parę koszul, bo koszulę mam jeszcze w tej szafie, więc zajmiemy się nią innym razem. I marynarki. <clears throat> Chyba wszystkie, tak mi się wydaje, albo jakieś mam zostawione w pracy. No i dobra, jedziemy na początku marynarki. To jest moja nowa marynarka z Mango, także ona oczywiście zostaje, bo ja ją kocham. Ona jest taka w stylu Chanel. I mogę ją tu odwiesić spokojnie.
I może Wam pokażę tą marynarkę teraz, bo ona jest właśnie nie z Mango, z Nexta. Ja ją kupiłam w ciuchu, ale ona właśnie już jest taka trochę przymechacona. I ja obiecałam sobie, że jak kupię sobie inną czarną marynarkę, to tą wyrzucę. No i kupiłam tą z Mango, ale ona nie jest taka klasyczna, więc zostawiłam tą, ale muszę ją wyrzucić, bo ja jej i tak nie noszę, a po prostu już troszkę na tyle się przymechaciła, że już do pracy głupio ją zakładać, więc znaczy nie przymechaciła się, ale już jest taka, no widać, że jest noszona, po prostu, dobra. Uff, także pierwsza rzecz idzie na out. Dalej mam marynarkę z AliExpress, którą kocham. Ona jest po prostu przepiękna. Ona ma tutaj takie guziki, wygląda pięknie. Ma też te guziki na rękawach. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że z tego rękawa mi odleciał ten guzik, ale dalej jest przepiękna. Jeszcze ma ten pasek, więc możecie ją związać w talii, zrobić taki kopertowy look. No albo możecie ją tak jako oversize'ową zakładać, jest ekstra. Mam do niej spodnie, także ona zostaje. Tutaj marynarka z Camaieu, taka oversize'owa, typowa, też jest super. A tutaj moja narzutka z Zary, taka lekka bardzo, jak jest gorąco, ale w biurze macie klimę, to można ją narzucić. Ona jest też zakładana paseczkiem tutaj, czyli jest taka, wiecie, z wcięciem w talii, powiedzmy, jak się złapie tym paskiem, to naprawdę fajnie wygląda. No oczywiście zostaje. Tutaj mam w miarę, tak wiecie, uszeregowane te rzeczy. Dobra, może tą marynarkę Wam pokażę też z AliExpress. I ona też jest tutaj na guziczek, a tu macie pasek, więc też robicie jej taką fajną talię. No to wszystkie rzeczy były w haulu z Ali. Tu jest moja ukochana marynarka z Reserved, z takimi super rękawami, więc ona też oczywiście zostaje. I tu na koniec zostawiłam taką narzutkę z Kapala, którą dopiero co kupiłam, ale to super wyglądało w przymierzalni, ale jeszcze nawet widzicie metkę mam, bo jeszcze muszę to poprzymierzać, zobaczyć, ale no oczywiście zostaje. I może zrobię tak, że marynarki sobie dam tutaj, a tutaj takie lżejsze narzutki. O, dobra, super. I kilka koszul, które wiszą tutaj, przeważnie wiszą tu dlatego, że akurat je oprasowałam i po prostu, wiecie, powiesiłam sobie je na wieszaku z tego względu. To jest stara koszula z Reserved sprzed kilku sezonów. No ale zostawię ją jeszcze, bo ją uwielbiam. Też troszkę się obmechaciła, ale myślę, że to są takie zmechacenia, które ja mogę golarką obrać. Ona jest przepiękna. Uwielbiam ją, ona jest taka boho, tłoczona, więc zostaje. Tutaj koszula z New Looka, którą też zawsze wszyscy chwalą, z niemnącego się materiału, jest ekstra.
Dobra, koszula strasznie pomięta z Mohito. I powiem Wam, że to chyba dam mamie, dlatego że ona ma takie super, zobaczcie na rękawach, jeszcze tutaj paski. Ona jest bardzo duża, ona jest, znaczy to jest 36, ale wiecie, w Mohito 36 to jest dosyć duże, ja mam 32 zazwyczaj. No i pomyślałam sobie, fajnie, będzie oversize'owa taka ta koszula, ale ona strasznie wisi, więc nie wiem, no chyba, że kurczę, no nie wiem sama. Kiedyś ją nawet lubiłam nosić, pomimo że była taka za wielka. Także to jest taka kwestia do przemyślenia. Muszę sobie ją tu położyć i po prostu zobaczyć. Trzeba ją dobrze ułożyć, ona też nie do wszystkiego pasuje. Ale to jest super koszulka z Mohito również. No i to jest właśnie rozmiar, a to jest 34, nawet nie 32, no ale znacznie lepiej leży. Też jest taka trochę oversize'owa, no ale nie aż tak jak to 36. O, tą bluzkę uwielbiam, to jest by Design, tu widzicie wiszą sznurki, bo ona jest taka kopertowa, mega kobiece są takie rzeczy, to jest polska marka, bardzo dobra jakość, także polecam. Znowu koszula Mohito, mam dużo rzeczy Mohito do pracy, pewnie zaraz będziecie pisać, że się ubieram za staro jak na swój wiek i tak dalej, no ale to są rzeczy, które ja noszę do pracy, zresztą lubię bardzo ten styl. To jest, jak widzicie, taka ala jedwabna, oczywiście to nie jest jedwab, w mega fajnym, takim jasno, jasno jagodowym kolorze. Tutaj Zara, taka ala Chanelka też. Bardzo ją lubię, więc zostaje. No i tu mam, kurczę, znowu taką koszulkę z Reserved, którą niedawno kupiłam. Ona jest w takie kwiatuszki, ale kurczę, powiem wam, że ostatnio miałam ją w pracy i tak średnio się w niej czułam. Nie wiem, no niby jest ładna, ale ten krój taki tutaj z tym odcięciem to chyba nie jest do końca mój. Ja wolę chyba klasyczne koszule, więc kurczę, no nie wiem, chyba zrobię tak, że po prostu moja mama ją dostanie. Moja mama uwielbia koszulę, której nie trzeba prasować, więc muszę się mamy zapytać, jakby ją chciała, to jest jej <laughs> ta koszula. O, już sukienki mamy, dobra, i tutaj chciałabym sobie te sukienki właśnie troszkę ułożyć, żeby tu były sukienki do pracy i tu się kończyły sukienki takie na wyjścia, czy jakieś letnie, bo mam straszny bałagan tutaj. Więc lecimy. Pierwsza sukienka H&M, rozmiar 34, to jest sukienka, którą wszyscy się zachwycają. Jak widzicie, midi z kopertowym dekoltem w soczystym, przepięknym, zielonym kolorze. No oczywiście, że zostaje i to jest jako taka sukienka do pracy, więc ona może tu być. Dobra, tu mam drugą sukienkę midi Reserved. Uwielbiam ją, ona jest z takiego dziurkowanego materiału, też kopertowa u góry. Taki przepiękny odcień granatu, lekko główkowe ramiona, no kocham tą sukienkę dosłownie. No i też raczej to jest taka bardziej elegancka sukienka do pracy, więc dobra, powieszę ją tutaj, ale jak będę miała coś z długim rękawem, to zamienię.
Tu mam nową sukienkę na tragicznym wieszaku. Ona jest z polskiej marki, pokazywałam ją w ostatnim haulu, taka też tutaj na zakładkę zapinana, z paskiem. Piękna sukienka, taka typowo pracowa, więc ona tutaj może być. Może być w sumie tu na początku. Oj, tu mam koszulę, zobaczcie, której ja też nie bardzo noszę. Reserved, rozmiar 36. Mi się wydaje, że w ogóle ona już parę razy wylatywała, a potem ją do szafy wracałam, bo mi się wydaje, że mi się przyda do pracy, a potem jej nie noszę. Bo ona, nie wiem, jakoś taka jest. Tutaj ma niby ten ściągacz. Kurczę, no widzicie, to nie jest taki mój krój z tym odcięciem tutaj, więc chyba po prostu to teraz zauważyłam i już takich rzeczy w tym kroju nie będę kupować, a tych dwóch bluzek się pozbędę. Dobra, sukienka typowo wakacyjna, znaczy wakacyjna, no nie do pracy, wiecie, tylko taka gdzieś tam sobie na miasto. Przepiękna, ja ją kupowałam na Rose, nie, nie na Rose Boutique, na Ellen Store. Też bardzo popularny butik, taka w złamanej bieli. Więc sobie, czekajcie, dobra, tu ją na końcu powieszę. A tu mam sukienkę taką, którą noszę i do pracy, i na jakieś wyjścia. Ona jest taka szmizjerka, ale dosyć krótka, więc to nie jest tak naprawdę sukienka na jakieś biznesowe spotkania, ale czasem ją miałam w pracy w jakiś luźniejszy dzień, no ale też można ją naprawdę fajnie do sportowych butów po prostu wystylizować. Fajna jest, lubię ją, taka ceglasta i ona jest z takiego ala zamszu, naprawdę spoko z Zary, więc ona będzie wisiała tak po środku. Dobra. Kurczę, i znowu mam taką sukienkę i tu, i tu, czyli <laughs> sukienka z Reserved, ze ściągaczem, fajna taka z długim rękawem. Na pewno zostaje, tylko myślę sobie, żeby sobie zrobić jeszcze taką sekcję właśnie sukienek z długim rękawem. Dobra, zostawię ją tutaj, bo tu mam mega podobną sukienkę z AliExpress, ale ona była w wielu polskich butikach, taka w jakieś takie ciapki. Powiem Wam, że średnio mi się podoba, chyba będę chciała ją sprzedać. Ona też ma tutaj, jak widzicie, wisi pasek, więc ona tutaj ładną talię ma, kopertowy dekolt, ale to nie są moje kolory jednak jak przyszła. Nie wiem, na razie ją jeszcze... Kurczę, czy by ją sprzedać? Nie wiem, bo jeszcze tak wiecie, w niej za bardzo nie chodziłam, żeby powiedzieć, czy ją lubię, czy nie. Ale na razie ją powieszę tu, gdzie mam takie jesienne, powiedzmy, sukienki będą tutaj. Dalej mam moją ukochaną sukienkę z By Design Store i ona jest również na zakładkę i z falbaną. Miałam ją na komunii, miałam ją często w pracy, ale na takich bardziej eleganckich No na przykład na takiej kolacji powiedzmy służbowej, także tutaj no nie jest to też taki typowy biznesowy look, ale właśnie na takie okazje, więc jest bardzo, bardzo fajna, uwielbiam ją, jest przepięknie uszyta, zawsze dostaję masę komplementów, ale powieszę ją raczej z tymi tutaj sukienkami. Okej, dobra. No i tutaj mamy typowo wakacyjną sukienkę, typowo letnią, więc tutaj nie mam wątpliwości, ona jest z polskiej firmy Xana. Tutaj ma fajne przeszycie, kopertowy dekolt, jak widzicie u mnie tych kopertowych rzeczy jest dużo, więc ona idzie tu na koniec. O, to jest przepiękna midi znowu z Reserved, biała, taka jak widzicie, jest boska. No i ona zdecydowanie idzie do tych sukienek bardziej eleganckich, chociaż na co dzień też ją noszę, ale dobra, ona mi się tu przyda właśnie razem z tymi sukienkami midi. Okej. Dobra, no tu jest taka jesienna sukienka, którą pokazywałam w haulu też z AliExpress. Będę ją nosić raczej na jesień, ona jest tutaj taka mocno zabudowana, także ona tu zostaje właśnie z tymi sukienkami. Dalej letnia kiecka z Reserved Maxi. <laughs> Pytałyście, gdzie ją kupić. No ją było już ciężko dostać, ja ją w zimie dostałam na dużej promocji, no ale to już taka ostatnia sztuka, tutaj ze ściągaczem, także no ona będzie super gdzieś na wakacje. Jak będzie chłodniej, to założę ją w ogóle na moje poprawiny, ale raczej się liczę z tym, że będzie cieplej, więc szukam czegoś z krótkim rękawem. No i mimo wszystko daję ją tutaj do tych sukienek w kwiaty, tych takich bardziej casualowych. Dobra, dalej mam jesienną sukienkę, więc ona może tu zostać. I to jest sukienka z Zary na długi rękaw, ołówkowa, klasyk. Naprawdę widzicie, nic ciekawego, ale bardzo ją lubię, ona pięknie wygląda na sylwetce. Kolejna jesienna sukienka z długim rękawem, również Ellen Store. Ona kiedyś była popularna, ja do niej daję pasek i ona jest taka a la kowbojska, boho, bardzo fajnie wygląda, więc ona będzie tutaj. Dobra. Dalej mam piękną szmizjerkę, również z polskiej firmy, ona była kupowana na Warlesce. Zobaczcie, z takimi fajnymi guziczkami. Tutaj oczywiście dajecie związanie w talii, bo ona tutaj ma pasek. Widzicie, wisi pasek. Także typowa szmizjerka, lekko rozkloszowana na dole. Super, często mi się sprawdzała w pracy, bo jest właśnie u góry taka koszulowa i fajnie wyglądała, więc dam sobie ją tutaj. Okej. Dobra, dalej mam sukienkę całkiem nową z Femstage. Też ją kupiłam do pracy, taka koszulowa. Na wiosnę myślałam, że będzie fajna, ale kurczę, powiem Wam, że mam co do niej wątpliwości, bo Nie wiem, jakoś po prostu niektóre rzeczy niby są ładne, ale nie leżą i to jest właśnie ta sukienka. Ma piękny materiał. Jeszcze ją zostawię, bo miałam ją dwa razy na sobie, więc chcę jeszcze wytestować ją w jakichś może innych stylówkach i może jakoś bardziej mi podejdzie. Jest mega krótka, to jest jej właśnie problem, więc ciężko ją do pracy wystylizować, ale może na co dzień. Nie wiem, na razie ją zostawiam, bo właśnie niedawno ją kupiłam, więc jeszcze tak wiecie, nie przywykłam do niej. Tu jest sukienka, którą kocham. Ona jest z Rose Boutique, ale możecie ją kupić na AliExpress. I to jest sukienka, jak widzicie, z paskiem, więc tutaj związujecie się paskiem, ona ma te złote guziki, to jest typowa szmizjerka biała, jest boska, chociaż troszkę już przeszła i ona już nie jest w takim, słuchajcie, super stanie. No ale to powiedzmy, że to będzie jej ostatni sezon. Ja muszę ją troszkę golarką tutaj obrać i będzie jeszcze ok. I po prostu to są już jej ostatnie wyjścia, ale jeszcze ją sobie tutaj powieszę, bo mi się jeszcze przyda. Dobra. No i tu mam taką przepiękną szmizjerkę z Ellen Tracy, którą kupiłam na ciuchu. Ona jest przepiękna po prostu, bardzo porządnie zrobiona, ale słuchajcie, ona się już tak mechaci, że ja ją muszę wyrzucić. Czy nie mechaci się w sensie, że się skulkowała, tylko do niej się wszystko przyczepia. No ale to już też jest taka oznaka starości, a ja sobie już nie mogę z tym poradzić, a nie mogę przecież wyglądać jak łach, <laughs> więc zwłaszcza, że to ma być taka biznesowa rzecz, więc z wielkim bólem serca tą sukienkę muszę już wyrzucić. Chociaż powiem Wam, że naprawdę ona super wyglądała. Tu można rozpiąć kilka guzików, także nie sugerujcie się tym, że ona jest taka długa. No mega była, ale tutaj położę ją, bo i tak już jej nie założę, bo głupio mi zawsze, że ona jest taka obmycha. I to jest też sukienka, słuchajcie, na zakładkę znowu. Uwielbiam takie sukienki, jak już mogliście się zorientować, z falbanami tutaj, tutaj z bufkami, no jest mega kobieca i na razie, jeśli nie kupię nic innego, to na swoich poprawinach będę chyba w tej sukience. Jest przepiękna, z takiego, ona nie jest biała, tylko taka ala beżowa, no cudowna, jeszcze te różyczki, jest ekstra, także powieszę sobie ją tutaj. No i to teraz nabiera trochę kształtu. Tu są sukienki do pracy, tu jesień, tu wiosna, także wreszcie jakoś to wygląda. Tu mam sukienkę z AliExpress ponownie. I to jest przepiękna sukienka, taka znowu na zakładkę. Znowu bufiaste rękawy. Przepiękna. Także to jest... Ale tą akurat noszę też do pracy, więc pomimo... Kurczę, gdzie by ją dać? Do tych sukienek w kwiaty.
Dobra, dam sobie ją tutaj <clears throat> ze wszystkimi takimi sukienkami, wiecie, będą tak motywami trochę wisiały te rzeczy. Ale już to nabiera jakiegoś kształtu. Tu mam też sukienkę taką, no niby na każdą porę, ale też ją właśnie lubiłam jesienią i zimą. Uwielbiam ją, mega często ją nosiłam. Ona jest z Stradivariusa, więc ona tutaj z jesiennymi będzie. Tak samo jak i ta. Przepiękna sukienka z polskiej firmy Xana, midi z rozcięciem. I to jest sukienka, którą miałam na Wigilii. Na Wigilii też w pracy ją miałam. Cudowna jest, ale ona jest, jak widzicie, też typowa jesień-zima, więc ona fajnie, że właśnie tutaj będzie sobie wisiała z jesiennymi. Tutaj mam taką... O kurczę, tu mam dwie sukienki. Dobra, tu mam taką sukienkę grzeczną, białą. I ona zdecydowanie pójdzie do sukienek tutaj, do pracy tych letnich. Okej, a tu mam sukienkę taką... Aha, dobra, to jest taka sukienka sweterkowa, też z Rose Boutique, też fajna, też ją do pracy nosiłam. Dobra, wezmę sobie tutaj na wieszak i ją powieszę też z tymi sukienkami do pracy. Ale powiem Wam, szybko nam idzie. Myślałam, że dużo gorzej <clears throat> to będzie wyglądało. Dobra, także powieszę ją tutaj. Dalej. Sukienka z ciucha, która jest 100% jedwab. Tak wygląda. No i oczywiście się jej nie pozbywam. Miałam ją na bardzo wielu okazjach. Kiedyś w ogóle noszenie sukienek to było dla mnie mega problematyczne. Miałam 3 sukienki w szafie i po prostu na wszystkie okazje zakładałam właśnie tą. Teraz mi się wydaje taka mega krótka i prosta. No ale ona naprawdę fajnie wygląda, jak się ją tu zwiąże. No ale wiecie, to się zmieniło, zaczęłam nosić masę sukienek, mam teraz nawet, powiedziałabym, ładniejsze, ale że to jest 100% jedwab, wiecie, no przyda mi się jeszcze na jakąś okazję, więc zostawię w tych bardziej eleganckich sukienkach. Dobra, tu mam taką prostą, codzienną, casualową sukienkę z Topshopu, bardzo ją lubię, to jest takie coś jak ta z Zary, więc też ją tutaj obok niej powieszę. O, tu mam sukienkę. Kiedyś bardzo lubiłam, a potem właśnie jakoś tak mi przeszło, ale kupiłam ją za 19 zł w Sinsayu. Zostawię, bo na co dzień wolę raczej takie zwiewne, kwiatowe sukienki, ale czasem mnie coś najdzie na taką bardziej sportową, więc jest taka fajna hiszpanka obcisła w neutralnym, bardzo ładnym kolorze, więc wieszam ją tutaj z sukienkami.
Takimi typowo letnimi, bo to nie jest też do pracy. Dobra, tu jest wieszak pełen sukienek, ale to są same sukienki właśnie z tego co widzę letnie. I dlatego były tak upchnięte. Kurczę, dobrze by było jakoś rozwiesić. Tu mam piękną sukienkę z AliExpressu, którą zawsze pytacie. Zawsze jak w niej nagrywam, to pytacie, to co to za bluzka. No a to jest taka sukienka midi z AliExpress z przepięknymi ramionami. Oczywiście, że ona zostaje. Miałam ją w zeszłym roku nad morzem i po prostu świetnie wyglądała. To jest taka sportowa sukienka, którą miałam w Bieszczadach, pamiętam, w zeszłym roku. Tylko że ona już... No, ona już musi odejść, bo ona jest po prostu podniszczona trochę. Fajna była, bo tutaj ma te ściągacze, jak <laughs> widzicie, na bokach, ale ona po prostu już... No, jest taka, wyblakła mi po prostu, ale ona jest dosyć stara, więc to okej, może iść. Pff, Boże, dobra, tu mam taką sportową też sukienkę z Big Boka. Bardzo prostą, jak widzicie, to jest sukienka do trampek, okej, zostaje. I sukienki, tu są wszystkie, słuchajcie, sukienki z ciucha, nie licząc tej pierwszej z AliExpress. To jest bardzo fajna sukienka, ona fajnie wygląda z kapeluszem, tutaj to jest taką pewnie szmatką się wydaje trochę, ale ona fajnie naprawdę wygląda, jak się ją wystylizuje, tak na lata 80. na przykład z opaską na włosy i z jakimś koszykiem. To mam taką sukienkę też pewnie już niemodną, <laughs> ze względu na tą dłuższą i krótszą, przód i tył, dłuższy i krótszy, ale powiem Wam, że mega mnie urzekł kolor. W zeszłym roku ją właśnie kupowałam w ciuchu i sobie ją chcę zostawić. Jak jest mega gorąco, to to jest taka właśnie zwiewna, lekka sukienka. Dobra, to już tu będą wszystkie letnie. Zaraz sobie to ogarnę. O, tu mam fajną sukienkę letnią, ale do pracy. Jak widzicie, to jest Reserved, ona jest bardzo fajna, tu można jeszcze tak lekko przypiąć w talii. I naprawdę jest spoko, więc ona pójdzie tutaj. Okej. Dobra, tutaj moje dwie ukochane letnie sukienki. Z przodu jest Hiszpanka z Zary z taką falbanką w przepięknym kolorze, a z tyłu jest sukienka, którą mam mega długo, no ale nie sprała się, nie zmechaciła, więc co roku ją zakładam i to jest z House'a, o dziwo. Słuchajcie, z House'a sukienka, ja zawsze do niej pasek zakładam. No jest taką hiszpanką czerwoną, także powiem Wam, że House taka tania sieciówka, a naprawdę mam kilka super rzeczy od nich, także daję to tutaj na koniec jako sukienki letnie, krótkie. Dobra, tu mam takie sukienki z ciucha dwie. To jest biała sukienka, która jest tylko i wyłącznie na plażę, bo jest mega krótka. I wiele razy chciałam ją wyrzucić, bo jej po mieście nie noszę, ale w zeszłym roku byłam w Grecji, nosiłam ją na basen, więc sobie ją zostawię, bo ona się świetnie w tym sprawdza. A tu mam taką bardzo ładną sukienkę Już Wam pokazuję taką czarną, którą kupiłam w zeszłym roku w ciuchu. Aha, to jest przód, dobra. <laughs> Ona jest w przepięknym wzorze, z tyłu się tutaj jeszcze zawiązuje. Tu jest ściśnięta w talię, tu rozkloszowana, taka ala lata 80., taka na szyję. Z czego ona jest w ogóle? Już nawet nie ma tutaj metki. Jeszcze tu ma taką w ogóle łezkę na dekolcie. Naprawdę fajnie wygląda, super, także tutaj będę miała, dobra, te letnie sukienki. Także powiem Wam, że to już nabiera kształtu, a ona z Big Boka jest, teraz mi się pokazała metka. Ona jest z Big Boka. Także już to nabiera kształtu i będzie mi na pewno łatwiej po prostu po te sukienki sięgać. Także też nie zwracajcie uwagi na to, że mam każdy wieszak inny. Wiem, że tak jest. Zawsze mi piszecie, żebym sobie <laughs> skompletowała wieszaki te same. Ale jakoś chyba nie mam takiej potrzeby. Także dobra, to sobie tu powieszę. Okej. Dobra, i co? Lecimy dalej. Tu mam, aha, tu mam nową sukienkę z ciucha. I ona po prostu, jak ja ją zobaczyłam, mówię, o matko, jakie cudeńko. U góry jest gorset, a na dole jest taka duża, rozkloszowana spódnica, jeszcze pasek jest. Będzie wyglądała bosko. Na dole jest jeszcze taka falbana. Bardzo fajna. Ja lubię takie sukienki oldschoolowe, więc oczywiście jeszcze nie nosiłam, bo maj nas nie rozpieszcza. Ale jak będzie już gorąco, <laughs> to będzie super, także ona typowo jest właśnie letnia. O, i ostatni wieszak, słuchajcie, ostatni. To są sukienki maxi. I tutaj mam tak, już musimy kończyć, bo już mój aparat nie wyrabia, ale już naprawdę końcówka. I tak, ta sukienka, powiem Wam, że coś mi w niej nie gra. Nawet ją ostatnio założyłam do nagrywania, bo już się nad nią zastanawiałam. I nie wiem, coś tutaj mi nie pasuje. Ona jest niby fajna, bo jest tutaj z rozcięciem, więc to co lubię, tu na zakładkę, ale jakoś tak nie ma takiego szału, więc zaraz ją jeszcze sobie przymierzę, ale raczej tutaj będę chciała się jej pozbyć. No natomiast reszta tych sukienek to są moje takie typowe sukienki letnie. Tu mam taką sukienkę z Sinsaya, która mi się już trochę znudziła, ale akurat nie mam nikogo, kto by ją chciała, nie chcę jej sprzedawać, bo ona nie jest takiej... Znaczy ona nie jest zniszczona, wypłowiała czy coś, jeszcze jest z rozcięciem tu na dole, więc ona naprawdę fajnie wygląda. No nie wiem, jakoś tak już mi nie pasuje aż tak jak ją kupowałam, ale nie sprzedam jej, bo już widać takie znoszenie, już nie jest taka idealnie nowa, więc zostawię, pewnie mnie jeszcze najdzie ochota na nią. Ja generalnie jak już mam zakładać taką sukienkę, to raczej jakąś jasną, tak jak na przykład ta, którą uwielbiam i to jest sukienka, którą w ciuchu kupiłam. Jest na lewą stronę chyba teraz. I ona już niestety troszkę... Czekajcie, muszę właśnie zobaczyć, czy ona nie wymaga już wyrzucenia niestety.
No jeszcze w sumie może być. Ja ją właśnie już odświeżałam, już pamiętam, że ją już musiałam troszkę golić. Staram się jak najbardziej ratować te ubrania, nie wyrzucać ich, jak się tam troszkę przymechacą. A tylko wiecie, jestem eko i tam zawsze coś tam spróbuję jeszcze je ratować, jeśli się da oczywiście. No i tutaj ta sukienka faktycznie po wypraniu w zmiękczającym płynie troszkę lepiej wygląda, jeszcze ją na pewno założę. Ona jest przepiękna, jest taka tutaj, wiecie, odcinana i taka super, także szkoda by mi jej bardzo było. I tu mam jeszcze taką sukienkę z ciucha, która jest tutaj obcisła, obcisła, a na dole niby długa, ale tu ma takie dosyć duże rozcięcie, bardzo kobieco wygląda, więc ona też jest raczej na jakieś upały i oczywiście zostaje. I to by było na tyle, słuchajcie. Także wielu rzeczy się nie pozbyłam, ale zawsze to coś. Jeszcze tu dowieszę rzeczy Adama, więc to nie jest tak fajnie luźno. Ale na pewno sobie ułożyłam wszystkie te sukienki, więc jest super, jestem zadowolona. No. I mam nadzieję, że film Wam się podobał, że spędziliście ze mną miło czas. Jeśli tak, to za parę dni zabierzemy się po prostu za kolejne partie. Dzięki, do zobaczenia w kolejnych filmach.